Dzień dobry, Ireneusz Poznański, Kuźnia Produktywności. Tym razem w starym stylu. Dlaczego? Dlatego, że taka logistyka. I tak się złożyło, że akurat trzeba jechać gdzieś samochodem i załatwiać różne tam sprawy zawodowe. A teraz do sedna. Otóż tematem dzisiejszego krótkiego wystąpienia będzie Lean Life, ale tak, że tak powiem, dostosujemy się trochę do kalendarza. Otóż jakiś czas temu, na początku wiosny, popełniłem taki film pod tytułem pięć S w ogrodzie i uznaję ten film za również jeden z filmów z kategorii Lean Life. Ale jeżeli mamy iść tak od samego dołu naszego systemu zarządzania według domu Toyoty, no to dobrze by było być konsekwentnym. Dlatego teraz idziemy poziom wyżej i skoro mamy już omówione Lean Life'owo pięć S w ogrodzie, akurat padło na pięć S w ogrodzie, to teraz wypadałoby porozmawiać troszeczkę o standaryzacji. O standaryzacji życia. Tak więc, drodzy Państwo, standard w życiu. Co to jest standard w życiu? A zwykle, kiedy mamy instrukcję pracy standaryzowanej, karty pracy standaryzowanej i tak dalej i tak dalej, tego typu dokumenty gdzieś w procesie produkcyjnym, to mamy tam opisane pokrótce, co robić po kolei, mniej więcej ile to zajmuje czasu, znaczy zwykle bardzo precyzyjnie, jak już jest informacja o tym, że zajmuje to jakiś czas, to ta informacja jest bardzo precyzyjna. Na co zwracać uwagę, mamy tam napisane, nierzadko jest tam jakieś zdjęcie albo grafika obrazująca, jaki jest najlepszy znany standard wykonania danej czynności. I to jest w fabryce, to jest w procesie produkcyjnym. Natomiast czy mamy, czy macie jakiś standard wykonania takich czynności opisany dla życia codziennego? No okazuje się, że niekoniecznie, ale bardzo mocno pragnę Was zachęcić do tego, abyście zaczęli się na poważnie zastanawiać nad tym, Czy są takie aktywności w waszym codziennym życiu, które warto by było sobie opisać? I oczywiście nie chodzi tu o to, aby każdego dnia opisywać wszystko, co tylko robicie, bo to mniej więcej nie ma sensu, <laughs> haha. Ale nie przywołam teraz źródła, niemniej jednak człowiek prawdopodobnie połowę albo chyba około siedemdziesiąt procent swoich dziennych aktywności wykonuje na autopilocie.